Idziemy teraz, Jill, tutaj. Po co tutaj? Po to, żeby sprawdzić, czy nic nie ma. <clears throat> Ta. O, tutaj musimy dać takie te dwa diamenciki. My na razie mamy jeden. Może ten pan coś ma? O, amunicję. Dobrze. Idziemy tu. A ten pan nic dla nas nie miał, bo jest chamem. Jill, może chcesz zadzwonić do przyjaciela, żeby ci pomógł? Ja ci mogę chętnie pomóc, tylko powiedz. Znowu głupoty wygaduję, jak zawsze. Siusiu, siusiu. No wchodź tu. O, jakieś tu zdjęcie mamy. Aaaa! Ach, uff, myślałem, że to ja. Myślałem, że ktoś moje zdjęcie tu tutaj dał. Tak, włącz to, Jill. Jest zielone światełko. Wow, ale coś buchnęło, Jill. Mam nadzieję, że nie przypaliłaś sobie czegoś. Wow. Tak się nie przestraszyłem. Dobra woda. Życiodajna. I cóż my tu mamy? O, ktoś leży. Jakieś buty.
Hey.
Hej, koniec tej libacji.
Where am I?
Co, tak dużo wypiłeś, że już nie pamiętasz?
Relax. You're fine.
If you say so, but my head feels like it's about to explode. Anyway, name's Carlos. Glad to meet you, lady.
Jest Carlos.
Jill.
Carlo Lossi, wino i śpiew.
Alpha Team? RPD's STARS unit. Who do you represent?
Stars, I see. Well, I'm a member of the Biohazard Countermeasure Force sent by Umbrella Incorporated.
No, same laski Stars są. A nie wiedziałaś o tym?
Sent by Umbrella?
Hey, don't look at me like that. What did I say? Do you have a problem?
Oh no, it's him!
O nie, no właśnie, znowu on. Nemesis. Dobra, wyskakujemy przez okno. Wyskakujemy przez okno, czy co? Tak, wyskakujemy przez okno.
Come on!
Ow, that killed. Just so you know, I'm not into that pain is pleasure thing, okay?
Just deal with it. That thing wants me dead. We've got to get out of here!
Zaraz, tylko sprawdźmy, czy coś tu mamy. Dobra, Jill użyła swej wykałaczki. A raczej tej, nie wykałaczki, tylko spinki. Agrafki. Czy co to tam ma?
Wait, I have to ask you something.
Nalej sobie wody.
I know. You want to ask me out. All the foxy ladies love my accent. It drives them crazy.
I have to know. Why did Umbrella send you here?
Because we're on a civilian rescue mission.
Oh, you're full of it. They're the ones who caused all this in the first place.
Look, we're just mercenaries, hired hands. Do you really think the master would tell his dogs why they have to retrieve the stick he just threw? Listen, if you want answers about Umbrella, you're asking the wrong guy. Believe it or not, we are here to rescue civilians. If you can trust me, join us. Think about it.
Dobrze, pomyślimy o tym, Carlos. <coughs> Dzięki za wsparcie. O cholera. Czy ta muzyczka nie... Czekaj, co mam zrobić? Aha, już wiem, co mam zrobić. Idziemy. Idziemy do skrzyni po co? Po naszą agrafkę. Wtedy agrafki nie miała Jill, miała coś innego, co umożliwiło jej otwarcie drzwi. No. Coś mi się wydaje, że jak zaraz wyjdę z powrotem przez te drzwi, to pan Nemesis na nas skoczy. Gdzie ta agrafka tu jest? Uff, się mi odbija, przepraszam. Dobra, idziemy. Jakby co, to weźmiemy to.
Idziemy, Jill. Bądź dzielna. A gdzie my pójdziemy? Aha, już wiem. Uwaga. Uff. Może zaraz gdzieś wyskoczy, nie wiem. Przez dziurkę od klucza. Nemesis. Coś mi się tutaj nie podoba. <clears throat> Powinien już dawno wyskoczyć. O. Tu użyjemy tak. O to nam chodziło. Tak. Wow. O nie. Dobra, użyjemy na ciebie. O, akurat. <laughs> Hehe. Dobra. Nie zbliżaj się do mnie. Brudasie. Tu użyjemy sobie tego kapitana Hooka. Haka. I skakuj, Jill. Nie zastanawiaj się, tylko wskakuj. Ale melodia. O. O, kolego. Co tak pędzisz? Na jakieś zawody? O nie. I ten gostek ma drugi diamencik. Fajnie, nie? Też się cieszę z wami. Tu jest zamknięte, raczej zamarznięte. Idziemy na górę. A tam pewnie Nemesis czeka. Z wielką swoją bazuką. Będzie ra. O, nie ma. Nie ma, ale pewnie zaraz wyskoczy na nas, bo jest głupi. Dobra, idziemy z powrotem. Idziemy tu. <clears throat> Teraz idziemy sobie zapisać.